Widzę, że ta społeczność Polonii tu bardzo mocno współpracuje z sobą. Jest taka jedność i to, co jest piękne. Polonia amerykańska, która zawsze generalnie promowała sprawy polskie i zawsze walczyła o Polskę, o demokrację.
Jest taka jedna.
Zawsze ta Polonia dawała nam taką, taką opiekę, taką, taką solidarność w walce, by w tym kraju również się zmieniało i nigdy Polonia wobec tego nie była obojętna.
Zawsze
Więc w tamtym czasie przez osiem lat największą firmę w Europie Środkowej.
waliśmy w wielkiej i
Zorganizowaliśmy własną flotę najnowocześniejszych gazowców, które dostarczają gaz do o, gazoportu w Świnoujściu imieniem świętej pamięci profesora Lecha Kaczyńskiego. Więc taki mamy mainstream, który śmieje się z ludzi z mniejszych miejscowości, który nabija się z tych ludzi i to są ludzie, którzy uważają, że urodzili się w Warszawie pod krawatami na ministerialnych stanowiskach, a tym wstydzą się swoich mniejszych miejscowości.
Radio sto trzy i jeden F M, gość, którego zapowiadałem, pan europoseł Daniel Obajtek. Witam, dzień dobry.
Witam, panie redaktorze, dzień dobry wszystkim. Bardzo się cieszę, że mogę tu być dziś.
Jak pobyt w Stanach, w Chicago?
Jestem bardzo zadowolony z tego pobytu. Spotykam wiele Polonii i rozmawiam. No wczoraj nawet miałem przyjemność na ulicy paru ludzi spotkać, którzy mnie poznali, Polaków. I widzę, że ta społeczność Polonii tu bardzo mocno współpracuje z sobą. Jest taka jedność i to, co jest piękne, jest taka jedność. Nie tylko jedność w takich sprawach towarzyskich, ale w ogóle jedność nawet w kwestiach biznesowych, kwestii też i też taki patriotyzm do Polski, bo miałem też przyjemność spotkać wielu ludzi, którzy przyjechali z Polski, choćby po to, by tu w Stanach między innymi robić interesy, rozmawiać z polską Polonią, wchodzić na tutejszy rynek, więc e, bardzo się cieszę, że jestem e, tu właśnie, że spotykam Polaków i to spotykam Polaków, którzy mają o, piękne historie w swoim życiu i te historie w Polsce i te historie tu. Zresztą ja zawsze wspominam Polonię i traktuję Polonię, pamiętam swoje lata młodości, dzieciństwa. To przecież zawsze liczyliśmy na dwie tak naprawdę, jedna to była osoba, to był świętej pamięci święty Jan Paweł drugi, a druga, może to nie osoba, ale to jest cała grupa, to była Polonia amerykańska, która zawsze generalnie promowała sprawy polskie i zawsze walczyła o Polskę, o demokrację, zawsze tu za oceanu pomagała Polakom w wielu, wielu, wielu akcjach. Ja też wychowałem się w miejscowościach górskich, gdzie masę ludzi w latach siedemdziesiątych, ale nie tylko w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych e, udało się do Stanów Zjednoczonych, więc, e, więc znam też nawet z mojej rodziny, miałem sporo ludzi, więc zawsze ta Polonia dawała nam taką, taką opiekę, taką, taką solidarność w walce, by w tym kraju również się zmieniało i nigdy Polonia wobec tego nie była obojętna. Więc wielki szacun do Polonii, do historii i Polonii, do tego, że widzę tu w momencie, kiedy byłem w Chicago, widzę, ile też Polacy wnoszą wkładu w to miasto, ile wnieśli wkładu w to miasto, zaczynając od architektury, kończąc na wielu rzeczach. No przecież tak naprawdę Polacy, yy, gdzie to była jedna z większych, największa grupa w Chicago, no, budowały, budowali wiele zakładów, wiele e, fabryk, e, wiele wspaniałych budynków, niektórzy są nawet ich właścicielami, więc no, naprawdę czuć tu Polskę.
Dwa spotkania w Chicago. To pierwsze już miało miejsce w piątek w Copernicus Center. Dzisiaj o trzeciej po południu w domu Podhalan, a więc to też ta bardzo polska część, jeżeli chodzi o polskie Chicago, ale właśnie e, często określa się to południe Chicago, polskie południe Chicago tak.
Tak, tak.
jako góralowo, prawda, bo tam, tak, bo tam jest więcej osób właśnie z tamtych regionów Polski, więc, więc pewnie to będzie równie udane spotkanie, ale pewnie inaczej będzie może w szczegółach tak.
Góralowo, tak, tak, tak.
wyglądać. Pan promuje swoją książkę Jeszcze nie skończyłem. Skąd potrzeba, aby ta publikacja tak. się pojawiła? Bo jak spojrzymy na polski rynek wydawniczy, to od no tak naprawdę kilkunastu lat, jak nie więcej, tak. no jest zalew tego typu hmm. pozycji, prawda? I to w różnych dziedzinach. Sport, kultura, hmm. film, także polityka hmm. i także ekonomia.
Panie redaktorze, ta książka się dlatego pojawiła. Ja osobiście nie mam czasu na pisanie książek i nigdy bym się w to nie zaangażował, gdyby nie kwestia moich pracowników, moich współpracowników. Tak się składa, że budowaliśmy w tamtym czasie przez osiem lat największą firmę w Europie Środkowej i I budowa tej firmy wymagała od nas wielkiej determinacji. I to nie jest łatwa rzecz, jeżeli się odcina, można powiedzieć, dostawy ropy z Rosji, jeżeli się do, do odcina dostawy gazu z Rosji, jeżeli się próbuje całkowitego, jak gdyby, przebiegunowania całej logistyki. To były bardzo ważne zadania, które dały nam bezpieczeństwo i to pokazała pandemia i to pokazała wojna na Ukrainie, że nasz kierunek był bardzo dobry, a chcąc zmieniać kierunki dostaw ropy, gazu, chcąc być bezpiecznym państwem i nie tylko państwem, bo przecież Orlen ma rozmiary, które nie tylko dotyczą państwa polskiego, ale i całego regionu. Orlen ma aktywa w całym regionie. Litwa, a, które są bardzo mocno oddziaływania Litwę, Łotwę, Estonię, e, część rynku ukraińskiego, o, Czechy, Słowacja, a, część rynku niemieckiego, Węgry, Austria.
Więc to jest potężne oddziaływanie, więc te synergie, któreśmy robili, te potężne inwestycje doprowadziły do tego, że powstał koncern, który nas zabezpieczył tak naprawdę w ropę, w gaz, w zupełnie inne kierunki, choćby tu w Stanach z Zatoki Meksykańskiej sprowadzamy gaz skroplony. Przez ten czas generalnie również zorganizowaliśmy własną flotę najnowocześniejszych gazowców, które dostarczają gaz do o, gazoportu w Świnoujściu imieniem świętej pamięci profesora Lecha Kaczyńskiego, więc, więc zrobiliśmy bardzo dużo rzeczy. Te rzeczy były również bardzo mocno w kraju krytykowane, bo był wielki atak, jeżeli chodzi o te kwestie fuzji i o te kwestie inwestycyjne. I uważałem, że jestem winny tym ludziom, by ta książka powstała, by w tej książce napisać prawdę, dlaczego te procesy były tak tworzone, dlaczego stworzyliśmy największy koncern, jak wyglądały kwestie polityczne, jak wyglądały kwestie choćby nawet służb, bo służby bardzo mocno w tym zakresie różne e, prowadziły swoje działania, by taki koncern mógł nie powstać, bo mimo wszystko to są interesy, które dotyczą rocznie zakupów samej ropy i gazu za sto miliardów złotych, czyli około dwudziestu pięciu miliardów dolarów, więc, więc wyrwaliśmy się tych szpon, z tych szpon układu rosyjskiego i układu tak naprawdę niemieckiego, ponieważ to była taka nieoficjalna umowa, która zawsze pokazywała, że ten region Europy ma być podzielony między surowce rosyjskie, technologie i produkty niemieckie. I myśmy poprzez stworzenie tego koncernu chcieli stworzyć tak naprawdę ekonomiczne uzasadnienie Trójmorza. Bo dziś mówimy o Trójmorzu, wspaniała inicjatywa, ale to jest inicjatywa. A jeżeli my, jako cała Europa Środkowa, to trzynaście krajów Trójmorza, chcemy w pełni uzyskać bezpieczeństwo, to nigdy go nie uzyskamy, jeżeli nie będziemy bardzo mocno działać i realizować zadania biznesowe, które uniezależnią nas od kierunku rosyjskiego i uniezależnią nas od kierunku niemiecko-francuskiego. Więc, więc ten koncern między innymi dlatego był tak budowany, żeby zdecydowanie zwiększyć swoje e, możliwości. Mało to generalnie były inne plany przejęcia innych spółek w regionie przez ten koncern. To spowodowałoby faktycznie realną siłę i wtedy ten koncern miałby przychodów tyle, co budżet państwa polskiego. On miał praktycznie siedemdziesiąt procent już przychodu budżetu państwa, ale miałby więcej niż budżet państwa i wtedy moglibyśmy inwestować w małe reaktory atomowe, w duży atom, bo wtedy byłaby po prostu siła ekonomiczna. No przecież dziś nie robi się inwestycji poprzez działania społeczne. Dziś inwestycje się robi poprzez kapitał i poprzez inwestycje, które mają stopę zwrotu.
Książka Daniel Obajtek jeszcze nie skończyłem. E, tytuł Zastanawiam się, czy to jest obietnica, jeszcze nie skończyłem, w stosunku do pana zwolenników, czy też groźba, jeszcze nie skończyłem, w stosunku do pana wrogów. Czy, czy, czy i to, i to.
Widzi pan, widzi pan, taki szybki tytuł mi przyszedł do głowy. Czy skończę, czy nie skończę, to tak naprawdę od Pana Boga chyba zależy. Ale generalnie jedno i drugie tak naprawdę, bo ja nie należę do ludzi, który nie odpowiada za swoje działania. Nie należę do ludzi, który kryje się za drugim człowiekiem, nie należę do ludzi, którzy ucieka od odpowiedzialności, nie należę do ludzi, który siedzi pod stołem, jak opozycja rządzi. No niestety mam taki niepokorny charakter, że mówię to, co myślę i działam, jeżeli uważam, że to jest słuszne. Więc ten czas, zarówno w Orlenie, jak i ten czas, to jest czas mojej takiej wewnętrznej walki. Ja nie chcę walczyć politycznie, tylko ja muszę walczyć politycznie, jeżeli generalnie atakuje się mnie i moich ludzi zupełnie nielogicznymi zarzutami. Przecież trzeba patrzeć na zyski firmy, na wielkość firmy, na opinie międzynarodowych instytucji, które przeprowadzają różne ratingi międzynarodowe, Moody's, Fitch czy też inne. I na to trzeba patrzeć, a nie na jakiś tam bełkot polityczny, bo komuś się coś nie podoba. Notabene dzisiejsza formacja polityczna a chwali się tymi rzeczami, za które mieli mnie zamykać na dwadzieścia pięć lat, więc ja czegoś nie jestem w stanie zrozumieć. Więc ja bym w ogóle chciał, żeby, mi, żeby mnie zostawili w spokoju i mógł, żebym mógł działać i politycznie, i biznesowo, no ale niestety taki mamy klimat w Polsce, że nie mogę do końca działać ani politycznie, ani biznesowo, choćby ostatnie kwestie pomysłów na zabranie mi immunitetu w dwóch sprawach, które uważam są tak śmieszne, że aż po prostu absurdalne. Pierwsza sprawa to jest kwestia pana redaktora Nisztora, jakieś tam rzekomo krzywe przysięstwo na podstawie jakiegoś nagrania, które jest totalnie sfabrykowane, więc to jest głupota. A druga rzecz to jest kwestia e, wydawnictwa. Ja nie wchodzę w rzeczy, kto w co wierzy. Każdy niech sobie wierzy w co chce. Ale w momencie, kiedy generalnie jeden z tygodników drukuje okładkę, która obraża uczucia religijne katolików, to mam prawo wycofać to wydanie z naszych stacji. Mam prawo. Gdyby tam były obrażone uczucia e, choćby innych religii, innych ludzi, którzy wierzą w inne religie, zrobiłbym to samo. Zrobiłbym to samo. Więc jeżeli się formuje takie zarzuty, jeżeli się próbuje na okładce pokazać Jana Pawła drugiego i na krzyżu kukłę, lalkę w tym zakresie, no to za to mam mieć odbierany immunitet. Zaczynam się zastanawiać, jaka jest wolność słowa w Polsce.
To co mówię, w żadnym wypadku nie upolityczniam tu państwa, każdy niech sobie wierzy w co chce, ale pewne rzeczy są ponad, generalnie powinny być ponad podziały polityczne. Nawet jeżeli ktoś nie wierzy, to rola w historii Jana Pawła drugiego była tak niesamowicie wielka i to jest autorytet, o którym mówi się w wielu krajach. Byłem w wielu krajach świata, również w krajach, gdzie jest, gdzie są muzułmani i, i mówiąc z politykami, z ludźmi biznesu, każdy to Polskę zna tak naprawdę między innymi z, z Chopina, po pierwsze, z Jana Pawła drugiego, z Paderewskiego. I tak jest nasz kraj rozpoznawalny na świecie. Więc w życiu jako Polacy nie powinniśmy, nawet mając inne zdanie, nawet mając inne zdanie, wobec Kościoła załóżmy, chociaż ja jestem człowiekiem Kościoła i nie mogę w żadnym wypadku się tego, ale jeżeli ktoś ma nawet inne zdanie wobec Kościoła, to powinien uszanować pamięć o wielkim Polaku, który zmienił między innymi historię Polski i zawsze walczył o tą Polskę.
Czy pan postrzega swoją karierę jako taką karierę w stylu amerykańskim? Jak pan patrzy na swój życiorys, ten taki już, który jest życiorysem, nazwijmy to, publicznym, ogólnie dostępnym. Czy to jest właśnie taka, taka kariera w stylu amerykańskim? Tak pan to widzi?
Hmm. Trudno mi to określić, panie redaktorze, o jakim pan publikowanym życiorysie mówi, bo złośliwcy mój życiorys bardzo mocno skrócili. Mówiąc szerzej, ten życiorys był moja ukochana gmina Pcim i Orlen, a mój życiorys jest zdecydowanie dłuższy. Pragnę zaznaczyć, że ja wszystkie szkoły robiłem zaocznie i cały czas pracowałem. Pierwszy dom postawiłem w wieku osiemnastu lat, ale zajmowałem się przetwórstwem tworzyw sztucznych. Miałem swoją firmę, jedną, drugą, trzecią. Później zarządzałem dużą firmą, potem wprowadzałem do Polski choćby nawet jedną z międzynarodowych firm, która zajmuje się elementami choćby do przemysłu samochodowego, tworzywami. W międzyczasie jeszcze byłem w samorządzie. Oprócz samorządu zarządzałem największą agencją płatniczą w Polsce, Agencją Restrukturyzacji i Modernizacji. Byłem prezesem Energii, a dopiero później byłem prezesem Orlenu, jeszcze wcześniej mając parę innych swoich działalności. Więc mój życiorys jest zdecydowanie dłuższy i to zależy, o którym życiorysie mówimy. Ale ja generalnie yy, nie jestem człowiekiem doskonałym, jestem człowiekiem z wieloma wadami, między, i przynajmniej sobie zdaję z tego sprawę. Między innymi taką wadą to jest u mnie pracoholizm. No ja generalnie, jeżeli nie pracuję piętnaście szesnaście godzin, to mam do siebie takie wyrzuty, że tragedia. No wczoraj pozwoliłem sobie zwiedzić dwa miejsca w Chicago, to miałem takie wyrzuty do siebie, że ja mogłem ten czas wykorzystać na zwiedzanie. Więc ogólnie jestem nie do życia, jeżeli chodzi o pracę i współczuję każdemu, który ma przy mnie pracować, bo jestem generalnie pracoholikiem i zawsze ciężko pracowałem. Może pan redaktor w to uwierzy, może nawet nie wiem, czy to jest w książce, chyba nie, ale ja w swoim życiu byłem raz w życiu na urlopie, gdzie miał trwać dziesięć dni, skróciłem go do trzech dni, <laughs> więc Więc pracowałem i może i to faktycznie była taka kariera, która, ale naprawdę ciężką pracą na nią musiałem zapracować. Natomiast może i lepiej, że choćby nie siedziałem w przemyśle naftowo-gazowym, może i lepiej, ponieważ miałem zupełnie inne, takie trzeźwiejsze patrzenie. Nie byłem połączony z różnymi tam salonami, z różnymi ludźmi, którzy uprawiali ten biznes, więc mogłem go zdecydowanie szybciej reformować i zmieniać, bo nie byłem uzależniony w żadnym wypadku od tych ludzi. Była to w sumie kariera w stylu amerykańskim, bo trudno zawsze wyrwać się z małej wsi, yy, zrobić, zwłaszcza że ta hipokryzja ludzi jest straszna. Tu w Ameryce byłoby to traktowane jako duży pozytywna, pozytywne rzeczy, a w Polsce no niestety taki mamy mainstream, który śmieje się z ludzi z mniejszych miejscowości, który nabija się z tych ludzi i to są ludzie, którzy uważają, że urodzili się w Warszawie pod krawatami na ministerialnych stanowiskach, a tym wstydzą się swoich mniejszych miejscowości. Ja to nawet widzę w Europarlamencie, że wszyscy mówią w swoich rodzinnych językach, a Polacy próbują nieraz kaleczyć angielski ze względu na to, że generalnie chcą pokazać się, że są Europejczykami. I w Polsce też tak jest, że w Polsce niektórzy uważają, że mają pełne prawa do tego, by rządzić w tym kraju i inni tych praw nie mają, chociaż tak naprawdę są z mniejszych nawet miejscowości niż ja, tylko się wstydzą tego przyznać. Ja zawsze nie będę się wstydził tego, że urodziłem się w Myślenicach, wychowałem w Stróży, jestem związany z gminą Pcim. To są wspaniali ludzie, e, pracowici, zahartowani i, i to nie jest ważne, z jakich miejscowości jesteśmy. Ważne jest, żeby chciało się nam pracować, żebyśmy szli do przodu, żebyśmy się nigdy nie poddawali, bo to jest najgorsze w swoim życiu, żeby się poddać. To jest, to jest taka najgorsza rzecz. Każdy ma w sobie takie chwile. Ja miałem takie chwile, bo przecież przez te dziesięć lat jestem potwornie goniony, prześladowany, nękany różnymi artykułami, gdzie zgadza się tylko imię, nazwisko, nic tam tak naprawdę nie ma prawdy. Więc, więc, więc zawsze miałem taką walkę, że zawsze twierdziłem, nie, nie mogę się poddać. Teraz też tak twierdzę, że nie mogę się poddać. Mógłbym wyjechać z Polski, mógłbym wyjechać z Europy, mógłbym być zupełnie na innym kontynencie i dobrze sobie żyć i zupełnie gdzie indziej pracować, ale stwierdziłem, że nie będę uciekał, ponieważ nic złego nie zrobiłem i będę walczył.
A proszę powiedzieć, jak pan sobie wyobraża najbliższy czas, jeżeli chodzi o życie polityczne, ale także o polską gospodarkę, a także to, jak to wygląda ze strony Brukseli, ze strony Europarlamentu. Jest pan w tym momencie europosłem, więc bezpośrednio pan widzi to, co się dzieje.
Oj.
Jak pan, jak pan przewiduje, co się będzie działo w ciągu najbliższych tygodni, miesięcy, być może lat?
Lat. No, zadał mi pan takie pytanie, że mógłbym tu pracę doktorską na to pytanie, chcąc odpowiedzieć panu, <laughs> więc muszę użyć skrótów myślowych w tym wszystkim. No niestety Europa gospodarczo się stacza i to wszyscy widzimy i to nie widzi Daniel Obajtek, ale proszę sobie zobaczyć na wyniki gospodarcze Europie, proszę sobie zobaczyć na koszty energii w Europie i proszę sobie zobaczyć na ilość regulacji, która została stworzona w Europie. To nie jest życie dla przemysłu, dla biznesu, szczególnie dla przemysłu ciężkiego.
Przemysł samochodowy po prostu jest na praktycznie wykończeniu. Przemysł energochłonny jest na a, wykończeniu. No przecież jeżeli jest trzykrotnie większa cena energii niż w Ameryce, czy już nie mówmy o Chinach, już nie mówmy o Turcji, bo może nie chciałbym mieć takiego systemu jak w Chinach, więc staram się tego może nie porównywać, to, to nie jesteśmy konkurencyjni i my, Europa musi naprawdę wrócić do korzeni i już niebawem ta Europa, ja jestem za Unią Europejską, to już wprost powiem, ale ta Europa musi się zmienić i zdecydowanie musi zmniejszyć ilość regulacyjną, musi wejść na normalne tory. Przede wszystkim musi przestać konkurować z sobą, a konkurować z innymi częściami świata i nie narzucać całemu światu swoich zasad, bo jeżeli narzuciłaby swoje zasady, miałaby taką siłę, narzuciłaby Zielony Ład zarówno Amerykanom, tu Ameryce, jak załóżmy Zielony Ład Turcji, Chinom czy innym, czy Rosji, to wtedy generalnie mogłaby implementować ten Zielony Ład, ale tak się składa, że ten Zielony Ład został tylko w, w Europie. To podnosi potwornie koszty, to generalnie stawia Europę jako miejsce, gdzie nie opłaci się inwestować, bo regulacje są tak zmienne, że dziś budujesz tam biznes, a za rok może się okazać, że on będzie nieefektywny i nie będzie miał uzasadnienia ekonomicznego. O, więc Europa bardzo szybko wróci bardziej do kwestii prawicowych w tym zakresie. Ja już nie mówię o takie prawicowe partyjniactwo, załóżmy, tylko mówię o prawicowe takie ideały, które są ważne w gospodarce. Ja nie jestem przeciw transformacji, ale transformacja ma polegać na tym, żeby zużyć jak najmniejszą ilość energii przy jak najmniejszym koszcie i przy wyprodukowaniu jak najwięcej produktu jak najlepszej jakości. A ta transformacja nie ma na tym polegać, żeby implementować technologie, które są związane z Zielonym Ładem, obciążyć wszystko E T S-ami, czyli prawami do emisji, gdzie jest to nic innego jak wielka spekulacja cenowa, również poprzez Chiny realizowana na Europie, no bo wtedy stajemy się nieopłacalni, wtedy musimy używać pomocy publicznej do tego, by inwestować w biznes. Ja nie wierzę w biznes, który ma pomoc publiczną udzielaną, bo wtedy to nie jest biznes zdrowy. Biznes jest wtedy zdrowy, kiedy jest oparty na rachunku ekonomicznym. Więc tu Europa bardzo szybko się będzie zmieniać i sądzę, że w ciągu najbliższych trzech lat to ruchy prawicowe dojdą do władzy w Europie i zacznie się zmieniać. Oby ten czas generalnie nie przesądził katastrofę w Europie gospodarczej. I myślę, że to nastąpi. A jeżeli chodzi o Polskę, no to powiedzmy sobie szczerze, to co powiedziałem, ja generalnie nigdy nie wypierałem się prawicy, jestem członkiem Prawa i Sprawiedliwości, ale staram się patrzeć na pewne rzeczy z takiego punktu logicznego, a nie fanatycznego. I dzisiaj to, co się dzieje w Polsce, jest problemem, ponieważ nie podejmuje się decyzji. I to mnie najbardziej boli. Nie to mnie boli, że oni w tym kraju rządzą. Wygrali wybory, stworzyli koalicję, mają pełne prawo. Ale generalnie to jest dla mnie największym problemem, że nie podejmuje się decyzji lub yy, Niektóre decyzje są wstrzymywane, z niektórych decyzji się wycofują. Ta polska gospodarka bardziej oparta jest na takim dyktacie niemieckim, co ja się nie zgadzam, bo zgadzam się z tym, żebyśmy z Niemcami robili biznesy, ale nie zgadzam się z tym, żeby poprzez regulacje osłabiać polskie interesy. Widzimy w kwestii małych reaktorów atomowych, no nic się nie dzieje przez półtora roku, a, a mieliśmy być, mieliśmy szansę być drugim krajem po Kanadzie, który, który uruchomi S M R-y, tu przy współpracy ze stroną amerykańską, bo tą współpracę mamy bardzo dużą. Przez dwa lata w tym temacie nic się nie stało, więc jest ten temat bardzo mocno blokowany. Moglibyśmy zdecydowanie rozwijać kwestię gazu skroplonego i budowania następnych jednostek pływających, co dałoby siłę w regionie tak naprawdę, bo wcześniej czy później Nord Stream jeden, Nord Stream dwa popłynie gaz, więc musimy mieć odpowiednią siłę w regionie. To jest następna bardzo ważna rzecz, z której nic tak naprawdę się nie dzieje, ale też pewne inwestycje petrochemiczne, też pewne inwestycje takie akwizycyjne, które by wzmocniły naszą gospodarkę. Uważam, że w tym zakresie powinny być podejmowane decyzje, a te decyzje nie są podejmowane. A już takim no, szczytem bezczelności jest, szczytem bezczelności jest, proszę zobaczyć, niedawno wypowiedź nawet kanclerza Merza. No, mieliśmy prezydencję w Polsce, to polski rząd powinien reprezentować Unię Europejską na zewnątrz. Pan Merz stwierdził, że to on będzie reprezentował Europę w rozmowie ze stroną amerykańską. No, w momencie, kiedy mamy prezydencję, jest to nie do pomyślenia. Teraz pan prezydent Merz krytykuje wybór Karola Nawrockiego na prezydenta. Zostawmy se, kto na kogo głosował, ale wara Niemcom od tego, kto jest prezydentem w Polsce. Obojętnie, kto nim był, mówiąc szczerze. I wypowiedzi, gdzie w Niemczech tak naprawdę prezydent nie jest wybierany w wyborach, tylko zupełnie przez parlament, to w Polsce jednak prezydent ma większą siłę, on jest wybierany przez naród. To było ponad dziesięć milionów ludzi, którzy głosowali i w życiu żaden kanclerz Niemiec, obojętnie jaki, nie powinien się w tej sprawie wypowiadać, nie powinien mówić, że to jest źle, że dla nich, że no to, to, to uważam, że te wypowiedzi są skandaliczne. Również wypowiedzi generalnie ministra spraw zagranicznych uważam, że są swoistym skandalem, bo no, panie redaktorze, możemy to, co mówię, w różne rzeczy wierzyć, i religijne, i polityczne, ale no, mówić w ten sposób, że Polska zyskała na drugiej wojnie światowej, jeżeli chodzi o terytorium, no to jest jakiś po prostu jakaś totalna pomyłka, zwłaszcza że staramy się o reparacje, które nam się należą, jak chłopu ziemia, mówiąc kolokwialnie. Więc w życiu takie słowa nie powinny paść. I obojętnie, czy w Polsce by był minister bardziej po stronie Platformy Obywatelskiej, czy Prawa i Sprawiedliwości, czy po stronie S L D, czy po stronie innych formacji, żaden minister spraw zagranicznych takich słów nie powinien powiedzieć. Żaden. I gdyby to powiedział minister, a był z PiSu, to mówię szczerze, może nie mam dużo do gadania w tej formacji, w mojej formacji, ale byłbym pierwszy, który by go skrytykował i powiedziałbym mu, żeby się stuknął w głowę, delikatnie mówiąc, bo takich słów w życiu żaden minister nie powinien wypowiadać, czy też urzędujący, czy też nieurzędujący.
Więc ja wierzę jednak w polską gospodarkę. Chciałbym budować szerzej Trójmorze, ale Trójmorze gospodarcze przy udziale firm amerykańskich i wtedy to spowoduje pewno nasze bezpieczeństwo nas w regionie.
Radio sto trzy i jeden F M, pan Daniel Obajtek, europoseł, podczas swojego pobytu w Stanach Zjednoczonych. Promocja książki jeszcze nie skończyłem. Ta książka także będzie do wygrania w konkursie w dalszej części naszego programu w Radiu sto trzy i jeden F M. Dziękuję bardzo za tą rozmowę. Dzisiaj jeszcze przypominam o godzinie trzeciej po południu spotkanie w Domu Podhalan.
Tak. Podhalan. Zapraszam wszystkich na to spotkanie i na rozmowę.
Serdecznie, serdecznie zapraszam.
I na trudne pytania.
Dziękuję bardzo. <laughs> Dziękuję za tą rozmowę.
Dziękuję.